Chodź no, masz słuchawki. Do ciebie.
Kto?
Ulani do ciebie. Na sekundę powiem słońca.
Ale po co?
Powiedział, no weź, wyciszyłem ekran. Dźwięk, wyciszyłem kamerkę.
Kamerkę. No halo.
Czekaj. No mów.
Halo.
No halo, dzień dobry.
Dobry.
Co tam, jak tam?
Ulani z wojska.
A co tam ja tam? Co tam chciałeś ode mnie?
To ja nic nie chciałem.
Nie, a Dawid mówi, że Ulani do ciebie.
Do wojska poszedł Ulani, powiedział.
Co ty, w wojsku jesteś?
Na przypustce.
No, na przepustce jestem.
O, to dobrze, naleję ci się w pizdę trochę, cię nauczą.
No, dobrze chyba, nie?
No ale ty jak, przecież teraz nie, do, nie biorą do wojska, przecież sam żeś chyba się zgłosił, nie?
No w lutym poszedłem.
Ale na, sam się zgłosiłeś?
Tak jest.
No i na zawodowego zostaniesz?
Mam nadzieję, że tak.
No to...
Dobra kasa z tego jest, więc spoko.
No pilnuj się, to no oczywiście, że bardzo dobry kierunek. Pochwalam. I, i, i wiesz, i się ustatkujesz i, i, i trochę rozumu ci do głowy naleje się, nie? No. I gdzie, gdzie stacjonujesz?
Yy, W Białej Podlaskiej. Blisko granicy z Białorusią.
A, w Białej Podlasce. A to blisko Kotka.
No, ja ten, widziałem się z nim.
No, my jedziemy do niego dwudziestego piątego, szóstego, przepraszam.
No to dobrze.
Bo byliśmy już raz tam w Białej na spotkaniu z Kotkiem, Dawid.
Naprawdę? A to ja nie wiedziałem o tym nawet.
No, no, byliśmy. Ile było? Miesiąc temu byliśmy jakoś. No, Dawid się spotkał z Kotkiem, spędzili dwa popołudnia, ładnie, miło. Pozwiedzali i tak dalej. No i chcą się ponownie spotkać pod koniec października. No ja już tam zaklepałem, bo mamy fajny tam ten hotel, nie? Zaklepałem już hotel i jedziemy tam, no.
No to bardzo dobrze.
No, no, no to ci...
Spytaj się Ulaniego, czy chciałby na fejma ze mną, na fejma do Łodzi.
Tak, on jest w wojsku, nie pojedzie na F M M A, ta.
Ale, ale spytaj, ale spytaj go, czy go na przypustce.
To dwudziestego trzeciego listopada jest w Łodzi F M M A.
A i...
No to mi się dwudziestego pierwszego październi- października kończy. I będę musiał do jednostki jechać.
Gdzie jechać?
Na jednostkę.
A to ile masz urlopu?
Trzy tygodnie dostałem przepustki.
O, trzy tygodnie, no to fajnie. No dobra, pilnuj się tam, Ulani, wszystkiego dobrego ci życzę.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam również, miłego.
Miłego.
I, i grzecznie z Dawidem na tym, nie rób mu na złość na, na internecie teraz, bo słyszałem, że się naprawił, w dobrym kierunku No. <laughs> Dobra, trzymaj się, uważaj tam na siebie, cześć.
Dzięki, pozdrawiam.
Weź Dawida do wojska, mu się naleje w dupę.
No, weź mnie do wojska.
No to dobrze, no to mogę cię wziąć.
Ale kurwa, szacun. No.
Ale to muszę, muszę mieć wezwanie do wojska.
No to ci załatwię.
Ulani mnie, weź mnie do wojska. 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 Ulani to weź mnie do wojska. Woohoo!